W odległej przyszłości, gdy wszechświat przeżywa swoje ostatnie godziny, ludzie zbierają się w restauracji na skraju wszechświata. Tutaj, pośród eksplodujących gwiazd i zanikających galaktyk, delektują się wyszukanymi daniami i cieszą się ostatnimi chwilami swojego istnienia. Jeden z klientów przyciąga uwagę kelnera. Co macie mniej kalorycznego? Nie chcę przytyć. Kelner z lekkim uśmiechem zapisuje zamówienie. Nie sądzę, żebyś miał czas się tym przejmować. Coś jeszcze? Tak. Zapakuj to dla mnie. Dostarczcie to do tej gwiazdy. Klient wskazuje jasną galaktykę za oknem. Podczas gdy kelner zapisuje adres, gwiazda wybucha oślepiającym światłem. Klient wzdycha i robi gest. Dobrze. Zjem wszystko tutaj.